Siemanko wszystkim, Shark z tej strony, moi kochani, moi drodzy traderzy i traderki, posłuchajcie. Dzisiaj bardzo ciekawy setup na euro-dolarze wypatrzyłem i chcę wam go pokazać. Najpierw jednak rozliczę się z poprzedniej analizy, wiecie, że się ze wszystkich analiz rozliczam. Yy, ostatnim razem był to, yy, było to tutaj, mówiłem, spodziewałem się, że z któregoś z tych zielonych pól będzie wystrzał do góry. No i niestety nie doszło do tego. Nie doszło do tego, tą analizę e, uczciwie zaliczam do analiz nieudanych. Trudno, tak się też zdarza, ale to w żaden sposób nic złego się nie dzieje, ponieważ na kolejnej, spokojnie, jeżeli tylko przestrzegamy odpowiedniego zarządzania kapitałem, spokojnie można sobie takie rzeczy wyprostować. A jest co ciekawego robić, bo zobaczcie, mamy tutaj motyla, motyla na interwale H cztery i ten motyl jest mega ważną podstawą do, do naszego, do naszej analizy. Zobaczcie. Motyl już jest motylem, <clears throat> ponieważ, ponieważ przekroczył już punkt zarówno B, jak i punkt X i jest w drodze do swojego punktu sto dwadzieścia siedem, czyli pierwszego punktu zwrotnego. Ten punkt sto dwadzieścia siedem, czyli w tym miejscu, zgrywa się bardzo pięknie z tym tutaj oto szczytem. Wręcz bym powiedział idealnie, praktycznie co do jednego punkcika. I z tego powodu w tym miejscu będzie nasz pierwszy poziom, pierwsza strefa, gdzie będziemy polowali na odpowiednią reakcję. Drugi poziom, gdzie taka reakcja może nastąpić, bo zobaczcie, że tutaj w tym miejscu zbliża nam się średnia sto i ona bardzo szybko leci. To jest średnia z interwału e, dziennego. Ja ją jako multi-timeframe'ową tutaj narysowałem. I albo będzie tak, że cena do, e, średnia dobije tu, albo może być tak, że cena dojedzie szybciej do średniej, a tutaj też jest rzadko spotykany poziom sto czterdzieści cztery, jeżeli chodzi o motyle, ale też jest poziom reakcyjny, na którym czasami dochodzi do reakcji. Teraz, jeżeli z, przejdziemy sobie wyżej i zmierzymy sobie cały ten przeogromny, wielomiesięczny spadek, to zobaczcie, że w tym drugim poziomie, czyli tu, gdzie jest sto czterdzieści cztery i jest setka, jest trzydzieści osiem procent tego FIBO. To jest bardzo ważny poziom ze względu na to, że to jest zniesienie tak wielkiego spadku. Tak więc któryś z tych dwóch poziomów, one są oddalone od siebie o czterdzieści pięć pięćdziesiąt pipsów. Któryś z tych poziomów może być poziomem, e, powinien wręcz być poziomem, który powinien dać nam reakcję do spadków. Jak silnych? Zaraz Wam pokażę. Natomiast chciałem jedną rzecz powiedzieć. Słuchajcie, to jest interwał H cztery. Średnia jest też z interwału D jeden, więc może być tak, że cena do, ty-, do tego poziomu dojedzie dzisiaj, może jutro, a może dopiero w piątek. No i oczywiście jeszcze trzeba poczekać na odpowiednią reakcję. Dlaczego o tym mówię? Bo ci z Was, którym się nie chce po prostu na tą reakcję czekać, albo nie umiecie jej sami odpowiednio znaleźć, słuchajcie, my na grupie F X, którą razem ze swoim zespołem prowadzę już od grubo ponad roku, my tego setupu będziemy pilnowali. Nie tylko my sami, ale również nasze skanery, które cały czas przeczesują i wypatrują odpowiednich reakcji i poziomów. Tak więc słuchajcie, wskakujcie pod opis tego filmu. Tam jest link do, do mojej strony, do grupy i możecie zasubskrybować dostęp do grupy i tam na pewno, jeżeli tylko taka reakcja będzie, bo wartością też jest to, że jeśli jej nie ma, to my nie dajemy takiej informacji, to tam z pewnością taką analizę dostaniecie. Tak więc zapraszam i widzimy się, moi drodzy, na grupie. I teraz jeżeli... No, tu MetaTrader zrobił psikusa, zaczął mi wyć, więc wybaczcie. W każdym razie, jeśli dojdziemy do tego poziomu, to zobaczcie, że jeżeli tutaj w-, dostaniemy reakcję, to tu jest bardzo, ale to bardzo ważna rzecz. Cena po dotknięciu takiej setki bardzo często odbija się od niej. I dlaczego w tym wypadku może się odbić? Dlatego, bo jest właśnie bardzo dużo elementów, które się na to zgrywają. Natomiast ruch wynikający z tego spadku, na który będziemy polowali, moi drodzy, jest mniej więcej na dzień dobry do tych okolic. Co tutaj jest? Zaraz zmierzymy, ile to jest pipsów i ile to jest do zgarnięcia. Tutaj mamy cross średnik z D jeden. Odbijamy się od setki i zmierzamy w kierunku crossa. I teraz jeżeli ten, bo to jest wielki ruch, taki impulsowy powiedzmy, jeżeli ten ruch byśmy zmierzyli, to zobaczcie, że z kolei w tym wypadku ten cross jest na trzydzieści osiem procent. Gdyby cena się odbiła nie od pierwszego poziomu, tylko od drugiego, to mamy z kolei okolice pięćdziesiąt procent i mamy, uwaga, sto siedemdziesiąt pipsów do zgarnięcia. To jest mega, mega dużo. Załóżmy, że udałoby się tą reakcję wielkości dwudziestu pipsów znaleźć. Nie wiem, czy to będzie dwadzieścia czy trzydzieści pipsów, ale hipotetycznie, niech to będzie dwadzieścia pipsów, to zobaczcie, do, dotąd sto sześćdziesiąt pipsów to jest aż osiem R. A osiem R, jak sobie łatwo policzymy, osiem R, gdybyśmy zaryzykowali jeden procent, to byłoby osiem procent na tym ruchu. Ale gdybyśmy zaryzykowali już trzy procent, to mielibyśmy dwadzieścia cztery procent. Tak więc jest o co walczyć, jest na co polować. Poza tym, jeżeli, jeżeli, moi drodzy, ten setup się wykona, to z tego poziomu kolejny setup się świetny kroi. Ale o tym będzie już kolejna analiza albo na kanale, albo już na grupie. Więc bardzo gorąco Was zapraszam, wskakujcie, na pewno nie, na pewno nie pożałujecie. A ten setupik sto siedemdziesiąt pipsów czeka na nas na tacy. Bardzo popularny instrument, euro-dolar, wszyscy lubią na nim handlować, rzadko pokazuje aż tak piękne setupy, ale tutaj jest naprawdę coś mega, mega ładnego. Tak więc, moi drodzy, setup na euro U S D jest gotowy. Wkrótce planuję kolejną analizkę. Tym razem może będzie to krypto. Ostatnio krypto nie było, a miało być więcej krypto. Więc wypatrujcie i słyszymy się, moi drodzy, przy kolejnej analizce. Bardzo cieplutko i gorąco Was pozdrawiam.